Cześć, cześć. Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać książkę, która dopiero do mnie dotarła. Pani Jolanty. Pani Jolanta do mnie dzwoniła. Ja wiedziałam, że coś takiego na naszym rynku wyjdzie. Jest to Zgromadzenie Wielkich Arkan Polskich Talii. Ile dało się zgromadzić i nawet na szkole magii Tarota Wróżki Joanny był kiedyś umieszczony post, że pani poszukuje właśnie talii, żeby obrazki czy screeny, bo są talie, których pełnych nie ma. Natomiast no, co było, to zostało tutaj zgromadzone. I słuchajcie, pokażę Wam, jakie mamy, o tutaj piękne podziękowanie, cudowne zresztą. Szanownej hrabinie z podziękowaniem oraz podziwem. Pani jest z Pabianic i mamy tutaj polskie talie, życie artystyczne, że małżonek, że w ogóle tutaj trzeba zobaczyć. No i zaczyna się, to wygląda jak taki piękny, cudowny katalog. Mamy na przykład Krystynę Uniechowską, talię kart. Wiecie, że części z nich nawet na oczy nie widziałam, więc fajnie mieć coś takiego, bo to nawet nie jest kwestia zgromadzenia talii, tylko wiedzenia, że coś takiego istnieje i jak mniej więcej wygląda. Tu jak widzicie są po kolei wielkie arkana na dwóch stronach kolejnych talii. Talia pana Suligi, druga talia pana Suligi, Jaśniakową. Te karty dostałam na urodziny pierwsze, pierwsze, pierwsze. Nie rozumiałam ich, nie lubiłam ich. Ciężko mi się z nim pracowało. Ale teraz już też dorosłam, już teraz nie mówię, że mi się nie podobają. Mamy tutaj, proszę, Astrola, wróżby i tarot, Heleny Starowiejskiej-Marsylski. Co prawda Marsylski to nie jest jakby jej talia, no ale wydana w Polsce, tak? Umówmy się. Edyta Gądek, też jak widzicie bardzo fajna talia. Manuela Klara Olszewska, tej talii nie posiadam. Tam dalej będzie taka, którą mam. Anna Ligero, proszę bardzo. Możecie sobie teraz popatrzeć, to też jest takie fajne. Pani Beaty Marcinkowskiej. No powiem Wam, że my mamy te polskie talie ładne, one wcale nie są jakieś takie popularne. Druga talia pani Beaty Marcinkowskiej. Zawsze możecie sobie zastopować, słuchajcie. Trzecia talia pani Beaty Marcinkowskiej. Ładne rysunki, to są rysowane, nie jakieś wklejane. Czwarta talia Beaty Marcinkowskiej, niekoniecznie w mojej estetyce już ta, na przykład. I kolejna talia, proszę bardzo, też jaka ładna. Ukazała się pewnie przy książce w kręgu Tarota. Tu mamy nawet karty, które były dodatkiem do jednego z numerów tygodnika Przyjaciółka.
Mamy tarot Anastazji M, biało-czarny, wymowny, fajny. Mamy Annę Migułę, te talie chyba posiadam. Janusz Wielub, proszę bardzo. Ja Wam pokazuję, jak to cudnie wygląda. Manuale Klara Olszewska, kolejna talia. Zawsze można zastopować. Pamiętajcie, Agnieszka Wymysłowska. Prosta kreska biało-czarny, też dołączone do książki. Talie. Tarot miłości. Zbigniew Jaśniak. No, takie spójny bym powiedziała. No nie moja estetyka, spójny. Joanny Stawińskiej, bardzo fajny biało-czarny. Trochę średniowiecze, trochę ryciny. Fajnie to wygląda. Pani Manueli Klary Olszewskiej. Książkę posiadam, książka jest fajna, to wiem. Majron, taki bardziej rysunkowy. No, na to to polowałam. Tarot Maron. Najpierw wyszły wielkie arkany, one były trochę większe. Potem cała talia była nieco mniejsza rozmiarowo. A mam obie wersje jak gdyby. Tarot medytacyjny Cecudy. Dużo go widziałam, nie przepadam. Dariusz Cecuda, też medytacyjny mandala duszy, tych też dużo widziałam. A tak jak mówię, niekoniecznie moja estetyka. Na karcie słońca swastyka, ale wiadomo, że to jest nie swastyka, swastyka, tylko symbol słońca. Super. Kolejny tarocik. Kulinarny tarot. Tak jak Wam mówiłam, że kiedyś na zagranicznej stronie widziałam tarota gumisiów. To Polska też ma swoje kulinarny tarot. Fajna kreska, taki naprawdę ciekawy. Tu mamy Suligi, pana Suligi, przepraszam. Szacun mam. Tak. Ten tarot mam. Chrzanowskiej, nie Olszewskiej, przepraszam. Uwielbiam go. Jest taki duży, na grubym kartonie, taki toporny i on jest fajny, taka jak, zobaczcie, wygląda jak wydrapywanka. Ten mi się podoba. Lubię go. Taki trochę mroczny. Tarot Apokalipsy. To nie jest nam potrzebne na dzisiejsze czasy.
Wróżbicie Maciej Skrzątek. Posiadam tę talię, dlatego że ktoś mi wysłał, bo jej już nie chciał. Posiadam również książkę. Tak to bym pewnie nie kupiła, bo też nie moja estetyka. Dla mnie wzorowany na Marchettim, ale taka dla mnie to polska podróba Marchettiego. To bez inklinacji negatywnych, ale Marchetti jest tylko jeden. Królowa jest tylko jedna. Tu mamy taki biało-czarny i ten mi się podoba ze względu na to, że jest trochę taki bartonowski. <laughs> Zobaczcie, to są takie, jakby to pomalować, mogą z tego świetne rysunki wyjść. Ciekawy, bardzo ciekawy jest. No mój ulubiony, jeden z ulubionych, Magdalena Kaczan. Dark Mansion Tarot, nie wiem jak to się czyta. Piękny, cudny wersji trochę jest jego, ale uwielbiam. Uwielbiam. Tarot wróżki Algis. Lichodziejski, tylko drugie wydanie, bo ja pierwsze to miałam lata temu. On ma takie różowe tyły, to znaczy to pierwsze wydanie. I taki słodziutki, fajny, ale jak pokazuje podczepy, to normalnie tak jakby ta talia lubiła pokazywać ten rodzaj rysunku podczepy. Jest pokazany złoty tarot, także bardzo fajnie. I mamy brakujące talie, słuchajcie, gdzie nie było całych arkan. Także też fajnie, że zaznaczone są, że istniały, no i reklama, także bardzo fajna pozycja, taka katalogowa bym powiedziała. Kupę roboty, żeby to zebrać, wyczaić jakie talie, wymyśleć, wycudaczyć. Ja bardzo dziękuję pani Joli za przysłanie egzemplarza próbnego z miastem, które jest 15 km ode mnie, tak naprawdę. Polskie Talie 2020. Nie wiem, czy to jest w sprzedaży, ale zapytamy się na szkole. Zobaczymy, może i jest. Fajnie by było mieć coś takiego jako tarocista, tak mi się wydaje. Także tak się chciałam pochwalić i pokazać Wam fajną po prostu rzecz. Buziaki dla Was, trzymajcie się. Do zobaczenia.